Yokohama BluEarth-GT AE51 to niezwykle oszczędna opona klasy premium oferowana przez czołowy koncern. Przeznaczona jest do samochodów osobowych na sezon letni. Yokohama to nowoczesne opony opracowane przez doświadczonych japońskich inżynierów. Jeśli szukasz modelu o dobrych osiągach i wysokim komforcie jazdy, ten jest właśnie dla Ciebie. Yokohama BluEarth-GT AE51 korzysta z nowoczesnego bieżnika asymetrycznego, który zoptymalizowano pod energooszczędną jazdę. W mieszance gumowej zastosowano olejek pomarańczowy, który pomaga ograniczać zużywanie się opony, oferując dłuższe przebiegi. Wybierz ten model, jeśli wymagasz od opon bezpieczeństwa, długich przebiegów i dobrej ekonomii jazdy. Yokohama to nowoczesne opony z Japonii, które cieszą się ogromną popularnością w świecie sportów motorowych.